Nowenna za chorych, dzień szósty. Za chorych terminalnie, o przygotowanie na spotkanie z Panem. Miłość jest jedynym skarbem, jaki możemy gromadzić na tym świecie i zabrać ze sobą na tamten świat. Święty Szarbel Makluf. W dzisiejszym dniu powierzajmy Panu wszystkich chorych terminalnie, przebywających w hospicjach i w swoich domach. Prośmy, by bliskość spotkania z Bogiem nie rodziła w nich lęku, lecz pozwoliła im na nowo odkryć Jego miłość i zaufać Mu. Panie, dziś modlę się za tych, którzy wkrótce się z Tobą spotkają. Oddaję Ci ich drogę pełną bólu, oddaję Ci ich lęki i być może złość i rozczarowanie. Daj wszystkim łaskę dobrego przygotowania się na spotkanie z Tobą. W tych ostatnich miesiącach i tygodniach życia pozwól im odkryć Twoją miłość i pozwól im tej miłości zaufać. Odbuduj nadzieję, wzmocnij wiarę, wlej w serca miłość. Udziel daru pojednania ze wszystkimi bliskimi. Wlej pokój w ich serca. Maryjo, patronko dobrej śmierci, przeprowadź ich bezpiecznie przez bramę życia wiecznego i powitaj ich w progę domu Ojca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.